Siemano, z tej strony Krasnal, dzisiaj nowy odcinek z nowej serii pod tytułem Let's Play Pokémon Diamond Randomizer Nuzlocke. Zaczynamy sobie przygodę. No, ostatnia seria z Dead Mume niestety no nie wyszło wszystko tak, jak miało wyjść, czyli Soul Silvery niestety skraszowały się, ale to jest częsty błąd Soul Silver, już się właśnie crashują, są jakieś błędy. Diamondy są inne. Welcome to the world Pokémon. Przyspieszenie mam tutaj, przyspieszenie pod spacją. Okej. Dużo będę myszką obsługiwał, bo właśnie grę na Desmume dużo trzeba myszką obsługiwać. Wyskoczył Munchlax, spoko. Jestem mężczyzną. Tak. No i mogę nazwać myszką, to jest mega fajny plus. Plusik tego wszystkiego. Oczywiście nazwiemy cię Mysterios Krasnalios. Okej, Krasnal. Jest. A ten twój rywal to... No i poza nagraniem ugadałem się, w sensie spytałem w ogóle o zgodę <laughs> mojego kolegę Patryka. Także nazywamy go Patryś. Link do kanału Patrysia znajdziecie w opisie. Jest. No i za pierwszym razem, to jest w ogóle moja druga próba nagrywania tych Pokemonów. Za pierwszym razem nagrywałem na OBS-ie. Nie wyszło wszystko tak, jak miało wyjść. Niestety. Także nagrywam w Bandicamie, tak podtrzymując trochę tradycję tych randomizerów moich. Dobra. Dostajemy coś od ciebie? Na razie nie, dobra. Zapewne mam się udać do naszego rywala. Dead. Patryś, what? Dobra. Nie wiem, idziemy do niego, do pokoju. Okej. No i chyba możemy już iść, co nie? Z tego miasta. Możemy, dobra. Hey, you saw that news report was on TV? Search on the Red Gyarados. O, no to wspominam właśnie o regionie Johto, co Soul Silvery, co graliśmy, bo Red Gyarados tam właśnie był. Tam jest. Alright, do you like, let's win, use a Red Gyarados. What going on?
Profesor, I am coś tam. Fine, down, living, down, professor. Jezu, nie chcę się ich czytać, szczerze. Excuse me, let us pass, please. I beg your pardon. Well on your right. Hej, Krasnal, ale zobacz to. What? Co to? Co to, co to? Don't. Intel. Aha. Zostawił teczkę. Teczka profesora i atakuje nas dzikie Starly. I możemy wybrać Pokemona. Dobra. Pierwszym Pokemonem, którego możemy wybrać, jest Graveler. Okej, Pokémon Blue jakby nie liczę do tej serii. Do tej serii Pokemonów liczę oczywiście Pokémon Fire Red, bo ja pierwsza seria ogólnie na kanale, i Ruby, czyli tak druga z Pokemonów. No i mamy Gravelera. Okej, koszące. Typhlosion. O, chyba wiem już, co biorę. Nie miałem Cyndaquila, Quilawy i Venonat. 6% co biorę. I w ogóle Chimchar też by był ognisty, więc fajnie się wziął, że Typhlosion zastępuje właśnie Chimchara. Typhlosion, Boże, jak ja go lubię. Ember masz, super. Na hita, pięknie. Jeszcze go nie ma na layoutie, bo nie nazwany jest. Okej, idziemy. Za Patrysiem, albo on za nami zaraz. Tak, on za nami. Hey, there's people. Typhlosion, czyli Turtwig w teorii. Nie, znaczy czy Typhlosion and Turtwig. No, on by brał w teorii Turtwiga, nie? Czyli Gravelera tutaj, a u niego może być wszystko praktycznie, bo nie ustawiłem, że rywal bierze te startery, to też były do wyboru, tylko ma losowego startera przez cały czas. Jakby nie chodzi z nim ten cały czas jeden Pokémon. A szkoda, bo to jest w sumie jest dobra opcja. Przydatna, że ma jednak cały czas jednego Pokémona przy sobie, nie? Startera, tak jak powinno być. O, jesteśmy buty do biegania i zapieprzamy, nieźle. I co, pewnie mam się udać do profesora, nie? O, Abra tu występuje. Nie miałem Alakazama, nie miałem Kadabry. Abra to jest spoko opcja, nie? Do złapania. Jeszcze nie ma... Nie rozpoczął się Nuzlocke, randomizer Nuzlocke, więc Abrę nie można go nawet złapać, nie mam Pokeboli, ani Pokedexa.
Dobra, możemy nazwać Typhlosiona. Jest on męski. Zawsze na Typhlosiona męskiego nazywam Płomyk. Nazywałem go tak od małego. Także podtrzymamy tą tradycję. Płomyk. Okej. Czy to imię jest dobre? Jest dobre. No dobra, mamy Typhlosiona. Fajowo. Okej. Dostaliśmy od niego Pokédex, fajowo. Szkoda, że nie ma opcji, żeby przewinąć całkowicie historię, nie? Żeby nie słuchać ich, nie? To było w sumie fajne, przydatne. Idź za mną. Chodź za mną. Tu jest Pokecentrum. To jest Pokemart. Okej. I ona idzie tam. Ja idę do mamusi. Omijmy tą traweczkę. No i chodźmy do naszego domu pokazać mamusi naszego Typhlosiona. Welcome home. No jesteśmy journal. Okej. I ona szuka Patrysia. A szczęście Persel. No i dobra, idziemy do Patrysia? Nie, idziemy chyba do Dawn już. Makuhita, Haria ma być? Spoko opcja. Ja mam jeszcze Pokeboli. Chinchou, ej, Chinchou nie miałem. Też fajna opcja. Azelf. Nie legenda, ale nie mogę jej złapać. Nie łapię legend ja. No i jest tu Dawn. I haven't show you a catch Pokémon. Demonstrate, pokażę ci, jak to się robi. No pokaż mi. Bidoof. A, z Chimcharkiem w ogóle, fajnie. Bidoof został złapany. Okej. Okay. Się Pokebole wreszcie Dawn, dzięki. No i co, złapiemy sobie jeszcze jednego Pokemona i będziemy kończyć.
Serio? Minun? No dobra, niech będzie, nie no. Ty go zabijesz, więc rzucałem pokebole. No dobra, na razie ucieka, więc trzeba czymś go osłabić. Tackle. Ale dobra, tackle przeżyje, on jest dobry, bulky. Nice. Albo nam osłabi ostry ten atak, to weź Zembera. Przeżył, kurde, myślałem, że go na hita weźmiemy, nice. To Majna może się jednak sprawdzić, okej. Imię dla Majnana. Minus. Może go nazwę, jest żeńskie, więc Matma. Niech będzie, Matma. Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę i subika na moim kanale. Na razie, no i cześć!